Elemo, z tej strony matiszxcs, witam was na moim kanale i na kanale Marona. Kontynuujemy naszą miniserię. Oczywiście jest ze mną Maron,
Cześć, witam serdecznie.
Wiśnia
No tak, i jestem.
i Matrix.
No siema, siema.
Gramy tryb Holddown, czyli taki tower defense znany dla was. Tutaj na przykład mamy suppliesy, za te suppliesy kupujemy różne bajery. Tutaj na przykład mamy miniguna, 4 zł kosztuje, suppliesy dostajemy z zombiaków, z meczy. Zobaczycie podczas rozgrywki.
No, takie zombiaki z Call of Duty, co nie?
A więc bajo. Tryb zombie z Call of Duty Black Ops. Black Ops, no, bo tak z tego. Dobra.
Dobra, lecimy z pierwszą falą.
Dobrze. Pierwsze, jak wygląda ta gra, widzowie? Nasi koledzy tam idą i coś robią, a my ich zbarykadujemy.
<laughs>
No.
Ała! I koledzy mnie
Miłej zabawy.
Wiśnia już leży, nie?
zostawili!
O, miałem chwilę laczka jakiegoś, bo dużo eksplozji.
No super.
Ja też właśnie miałem laga, no.
A, to też? Kurde.
Też miałem.
No.
No. No i tak wygląda mniej więcej ta gra.
No i ty zamknąłeś, nie?
<laughs> Wiśnie też, bawcie się dobrze. Jeżeli chcecie zobaczyć perspektywę Marona, jak wygląda spoza bazy, to jest u niego, a jak chcecie zobaczyć perspektywę bezpieczną, to u mnie.
Ej, no.
Kurwa, jockey na mnie
Gliniak!
W sumie dobra różnica, nie?
wskoczył. Też jestem na dole, ja pierdolę.
No, strzelam.
Dobra, ja lecę tankować.
Nie trafiasz, trafiasz we mnie.
<laughs> No nie, idę.
Twitterka cię goni.
Fuck.
Ej, lecimy po branie? Dawajcie szybko.
No, lecimy po darmową skrzynkę.
Kurwa, czekajcie.
Bo na tier 2 nas jeszcze nie stać, nie? Bo tam... A nie mamy już teoretycznie.
No. Nie wiem, ale nie chcę tego minigana kupić.
No.
No i elegancko.
On jest zajebisty.
Widzicie, to nam dropnęło w kejsiku. Ale tutaj są jeszcze darmowe apteczki, też trzeba pamiętać o tym.
No tylko panie, że zostało ci mało czasu, nie? Do fali.
Zdążę.
Ja idę kupić tego.
Kurde, jak tu wejść?
Dawaj, Maron.
Gdzie?
Bocznymi drzwiami.
No i taka darmowa apteczka, widzowie, no. A teraz kurwa, a teraz znaczy, bez brzydkich słów, zapitalamy.
A teraz umierasz. Teraz zapraszam do mnie po perspektywę z domku.
O nie, czemu domek jest zamknięty?
<laughs>
Zamknął domek, no co za ham.
Ty zamknąłeś!
A, to...
Halo, pomóż mi! Stoisz jak debil tam!
Strzelam! Masz wsparcie snajperów, spokojnie. Ej, halo, Hunter, Hunter!
Jezu, Wisio, ty biedny jesteś.
Hunter pod wami, no! Help, chłopaki! Uch. Ma trochę dramatyczna chwila.
Dobra, chyba się kończy fala, nie? Co to w ogóle są za rzeczy? Amunicja? A, więcej czasu, dobra, też spoko jest.
Kurwa, aż karabin przygrzałem przez wiśnię.
Gdzie jest niby otwarta ta chatka? Nie ma chatki otwartej.
No zepsuł karabin, no zepsuł karabin.
O, od boku jest otwarta.
Nie, on ten, musi ten. Chwilowo się przegrzał.
Ej, dobra, ja muszę tu się na górę dostać jakoś.
Co to było?
O, tak o widzowie.
Dobra, on się zaraz tam ogarnia.
Jak tam się skacze, bo nie mogę doskoczyć.
Później zobaczę.
Nie mogę też kliknąć koziołka.
Kurde, nie wiem.
Co tam, nie umiecie parkurków?
A, tu jest drabina, dobra, dobra.
Można na dach wejść sobie?
No a, na tej mapie chodzi w ogóle o to, żeby zbierać benzynkę i tą benzynkę zalewać w generator.
No, już mam kanister.
A, jest tu i taki automat. Widzicie? Się płaci złotówkę i się gra.
I no i sobie przychodzi po nas ratunek, no nie? Nie mów, że wydałeś to hajs.
Nie, nie wrzuciłem żadnego hajsu.
Był ten za darmo?
No, oczywiście, był za darmo.
O kurde, jest fala.
I strzelam takie kukurycki i to nic nam w ogóle nie daje, ale jest świetna zabawa.
Ej, dawajcie do tego domku, halo.
<laughs> Jezu, ja stąd tu uciekam, nie?
I zombie już idą? Nie, nie idą.
No idą, idą.
Idą.
No i pomocy.
Jak to idą? To ja może wracam. Ojeju.
Weźcie mi, pomóżcie.
On cię tak zabrał, że nawet nie miałem jak go ustrzelić. Ej, wiśnie trzeba podnieść.
No ja idę, idę.
No, bez kitu.
No czemu mi się tak krzyczysz?
Ej, barykadę rozwalają mi tu, halo, jestem sam. Znowu.
Wstawaj, powiedz, nie jesteś sam. Tylko z miniganem. O, no i widzicie? No i zagraliśmy w tą giereczkę. I nic w ogóle kompletnie się nie stało. Tego wrzucamy kolejną monetę.
No mamy minutę.
Cicho, cicho.
Ej, dobra, lecimy po kanistry, nie?
No, po kanistry idziemy.
Zebrałem. Nie wiem, gdzie to jest.
A widzicie gdzieś jakieś?
Tam
No ja mam jednego.
No, trzeba oczywiście prawym bić, o kurde.
daleko jeszcze.
No nie, nie da się. Dobra, trzeba jednak strzelać.
Ja lecę już tankować. A, bo znowu czas w ogóle się zatrzymał, nie?
O, mamy już 3 punkty.
A tu ammo w ogóle można sobie dropnąć.
6.
Piątkę.
No, ogólnie to z tego co widziałem, karnistry co 20 sekund się respią.
O, 7 punktów.
A, dobra, to dobrze.
9. O. Wiśnia, ja tu nic nie robię, o co ci chodzi?
Albo trzeba je wzywać w ogóle, żeby oni je zrzucili.
O, i 9 punktów. Tak o.
Koniec gry!
Ty, to możliwe jest, że wezwij suppliesy. I to chodzi o to.
No nie, w domku jest, żeby zrzucili właśnie.
No, suppliesy, no, czyli to możliwe, że to są kanistry.
Nie, gas can drop. 5 tych kosztuje.
Ale myślałem, że gas can drop to wiesz, tak przylatuje taki helikopter i rzuca gaz musztardowy.
<laughs>
No, pozdro dla kumatych historyków.
Gdzie ty, Mati, lecisz z tym gazem?
Dobra, chodźcie szybko do domku.
<laughs> A ja mam gaz musztardowy, spokojnie.
Ty, ja jedę ten, na dach. I z dachu się bronię.
No, ja idę. Szybko.
No a Maron, miałeś mnie bronić.
No wiem, ale już nie zdążę ten, dolecić do ciebie.
Czemu kwasy się respią cały czas w domku?
Ej, ile tu jest spiterów? Co się dzieje?
No, strasznie dużo tych spiterów. No nie, kolejny.
5 spiterów jest przy mnie. Ale ile hajsu z tego będzie?
Do was i tak idzie.
Szybciej, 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 szybciej. No nie! Prawie. Zabarykadowaliśmy wiśnię.
Prawie robi dużo wielko.
No. Jeszcze pilnuję gliniak, spokojnie, dasz radę. No, tutaj mamy defibrylatorki za 2 złote.
No ale tu nic nie ma.
Ej, słyszycie?
To coś kupił.
Helikopter! Wiśnia pewnie coś kupi, bo my mamy zero pieniędzy. Ej, rzucają kanistry z benzyną!
No o to właśnie chodziło, bo to trzeba kupywać.
O, tu kozak jest.
Is really ten, the fact. Jak to tam PewDiePie mówi? Is the fuck. Nie, nie fuck. Fact. Fake? Nie.
Ja mam tyle hajsu, nie? W tym momencie, tylko muszę to pozbierać.
A ile ty masz hajsu?
No patrz, jak to teraz...
Mamy minutę.
Dobra, ja mam kanisterek.
No ja też.
No ja też mam już kanister. Ej, nie no, tego hajsu coś mało jest w sumie.
A ile kosztuje zrzut z benzyny? Chyba 12. Gdzie jest jeszcze ten kanister? O, tam jest kanister.
Tam jest jeszcze jeden. Tam coś jest.
Cyk, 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 cyk.
O, teraz fajnie zatankowaliśmy.
No.
Co to robi?
W końcu jakiś konkret.
To się wciska za czas?
Tam z tyłu coś jeszcze jest.
No, czy to, że ten czas w ogóle leci, to robi.
No, bo normalnie jak nie ma się benzyny tam, to czas stoi.
No, jeszcze tą czerwono.
Teraz to leci.
W ogóle pierwszy raz gramy ten tryb jak coś, więc też jeszcze nie ogarniamy wszystkiego.
Jaki pierwszy raz? Graliśmy milion dni przed zaczęciem, dlatego tak nam dobrze idzie.
Tak, były lata przygotowań.
Dobra, dawajcie.
Dokładnie.
Ja na miniganie już jestem.
Ej, dobra, bronimy się, nie?
Oczywiście.
Wiśnia, chodź.
Tylko błagam, nie barykaduj mnie. Daj mi dobiec.
Okej, dam ci dobiec.
Nie, Wiśnia, czekaj.
Dobra, jestem, no.
O! Kurde, a chciałem tak ci zamknąć przed nosem.
To ktoś musi zostać ten, na zewnątrz hajs zbierać. Chłopaki, ktoś na zewnątrz musi zostać hajs zbierać.
Ech, co?
A to nie można po fali?
No to skacz.
No nie, bo to znika.
Nie, bo to od razu znika strasznie szybko po zginięciu.
Aha, dlatego tak mało zebrałem. Bo zabiłem chyba z 6 spitterów, a dwie monetki zebrałem tylko. Kurde, dobra, to słabo w sumie.
O, Gniek ma matrixgl ma Uzika. Pali, strzela. Nie róbcie tak. I stoi obok farby. A ściany nie są pomalowane. O się opierdala definitywnie. Okej. O, smoker.
O, kurde, skubany, weź mi pomóżcie.
No, strzelamy, strzelamy. No.
A, tam na dole się pchają.
Ja bym po lepsza broń skoczył.
Dobra, chyba już.
No, w ogóle tak powoli, powoli mi się amunicja kończy, nie wiem jak wam.
O, uwaga.
Wait for the Witcher.
Wiedźmy będą. Kurde.
Nie, łyczka gdzieś będzie.
No mówię, że wiedźma.
One będą nas szarżować, czy co robić?
Ty, ale nie ma...
Ej, kurwa, tank próbuje się wydostać ze studni.
O! Trzeba zagrać. Niestety to uzależniające.
Ej, można go zabarykadować.
Tak? Za ile?
<laughs>
No, za jeden ten można go zabarykadować.
I co, zamknąłeś go?
No.
Ty głupi zjebie, czemu zagrałeś tu gierkę? Teraz nie mam tej broni. Ty kutasie.
<laughs> Nie, to gliniak wydał nam złotówkę.
Ja wydałem złotówkę na zabarykadowanie tanka.
No.
Może coś zrobimy.
To on.
Uwaga, gdzieś jest łyczka.
Ej, a gdzie leży amunicja?
Ej, nie mamy w ogóle tego.
Wiecie, gdzie
Gdzie się kupuje
Żeby
jest amunicja?
amunicję?
zatankować.
Wiecie, ile kosztuje amunicja? 5 zł i trzeba tutaj otworzyć taką skrzynkę.
A czemu nam złotówka została? Kto nam wydał teraz 3 złote?
2 złote ktoś wydał.
Kto wydał?
Ja.
Ja wydałem złotówkę na
Ja nie.
Tam macie pipe bomby,
zabarykadowanie tanka. Dobra, szybko do domku.
Cicho,
mołotowy i tak.
Dobra, ja się bronię u góry.
cicho, cicho.
Bo już też nie zdążę, kurde, dobiec.
A, ja biegnę.
To zdążycie, jak coś to ja tym strzelam.
Ej, słyszę łyczkę, płaczę.
Ej, musimy ogarnąć więcej kanistrów, nie?
O, Wiśnia rozjuszył witch.
O nie! Jakie rozruszyłem ją?
No, pisało.
Boże, jedyny jak się zatrzymałem, chłopie! Ja pierdolę!
A, widzę. Z tyłu mamy domku dziurę.
Chciałem zamknąć.
Zabarykaduj, gliniak, zabarykaduj. Łyczka kolejna.
No i co ją płoszysz? No co ją rozruszyłeś, co? No, no, no.
Ej, szybko podnieś.
Wiśnia, zabarykaduj, zabarykaduj. Kolejna łyczka gdzieś biegnie. Ej, ona przebija drzwi.
Ej, tu...
On to pewnie na mnie idzie, tak? To moja łyczka. Cześć, kochanie. Hej, teraz mnie podnieście. Ej, Maron gdzieś zaraz dostanie swoją łyczkę.
Barykadujcie. Ja zabarykadowałem już tam.
Co wy mówicie, że ja też dostałem swoją?
Tak, każdy dostał jedną na głowę.
Tak.
O, jak to mnie zaraz dojedzie, to będzie kiepsko, bo jestem na środku drogi jestem.
A ty jesteś daleko od nas. Ej, on nie ma zombiaków, były same łyczki.
No to chociaż tyle, nie? Jak
No i co z tego?
Ej,
Było Watch for Witches.
jeszcze zombiaki by były, to już w ogóle bylibyśmy martwi.
No i tak straciłem, no to...
dobra, ja idę po apteczki, bo nie ma co bez życia chodzić.
O kurde, biegnie jakaś chyba.
No, ja HP nie mam.
Ej, ale apteczki kosztują 4.
Kurde.
Ej, dobra, zatankowałem jak coś.
Ej, gdzieś ta witchka
Mamy gdzieś
Co ja tu przejść nie mogę?
wrzeszczy cały czas.
Ej, no ja nie wiem, jak wejść do domku.
Ona gdzieś się zablokowała.
No bo zabarykadowaliśmy się.
Znaczy, ja zapomniałem o tym, wyskoczyłem, kurwa.
Gdzie jest ta ostatnia raz? Ten...
Lasencja?
Ej, trzeba poszukać tej witchki,
Lasencja, no.
Musisz
bo
Ej, bo ja
ją znaleźć.
ona...
zaraz zginę, chłopaki.
Ta moja psychofanka.
No nie wiem, czy ja bym chciał mieć taką psychofankę.
<laughs>
Ona prędzej by cię zabrała do piwnicy, już byś nigdy nic nie nagrał. Kurde, tu nie ma.
O kurde, jest! Ja pierdzielę.
Gdzie?
Jak mnie dojechała.
Gdzie go dojeżdża? Ktoś widzi to?
No nie wiem, tu gdzie leżę, no.
A, tam leżysz. <laughs> Wsparcie masz z minigana.
O kurde, ale ona mnie zaraz zabije przecież.
Spokojnie, już się podnosimy.
Uwaga, tank próbuje się wydostać.
Podnieś pieniądze po niej. A gdzie ten tank się...
Tank jeszcze? No to już
No po
Ta, tutaj.
dobra.
lewej stronie.
Ja wolę kupić apteczki. Kupcie te apteczki!
No to daj, ej, dajcie mi jedną apteczkę, bo ja nie mogę ten.
No, bez kitu, ej, kupmy te apteczki, nie? Bo zaraz umrzemy.
Ej!
Dobra.
No. Kupujesz? O super, to są pilsy, kurwa, nie apteczki. Ja pierdolę.
O nie, no jakie dzbanostwo, a tam było napisane adrenalina.
Dobra, bierz te pilsy, nie?
No tak.
Tylko czekaj, daj mi wejść, Mati.
No dobra. Szybko!
Tank! Nie mam jak go zastrzelić.
Kurde, myślałem, że znowu ci przed nosem zamknę.
Nie mam na niego tego.
No, chociaż pilsy są.
Ale teraz mamy przewalone.
A gdzie ten tank? Weszedł już?
No właśnie.
No możliwe, że już wszedł.
Nie,
Ja nie miałem jak go
Dobra, pozwolę temu Jokerowi wejść na
jest,
zestrzelić.
górę.
ale jest.
No, wszedł! Rzuca cegłą!
Ja mam jeden
No nie, cegło dostałem.
Ole.
Dobra.
Porobieni jesteście totalnie.
Zginął, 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 zginął. A nie, jednak nie.
Chuja nie zginął, oszuście jeden! Kamerowany. Wiśnia, próbuję ci pomóc.
Ja też mu próbuję.
Jest, podniosłem cię, Wiśnia.
Ocaliłem Wiśnia.
Podnies nas.
No Wiśnia leży.
Wiśnia, ty oszuście jeden!
Wszyscy leżymy.
Ej, 5 minut, nie jest tak źle.
To co, lecimy jeszcze jedną próbę?
Ale czekaj, zobaczę, ile mamy odcineczka. O, a odcineczka widzę, mam 13 minut, no to można jeszcze jedną próbę, jak chcesz.
Ej, ale słuchajcie, mi się wydaje, że powinniśmy bardziej inwestować w jakieś apteczki i tak dalej.
Właśnie nie ma gdzie kupić apteczek, są tylko defibrylatory. Tu skrzynka z apteczkami, ona daje losowe przedmioty te dodatkowe.
Ale nie no, czekaj, na pewno da się.
Może być tam apteczka, ale nie musi.
Co to jest?
Czemu mnie zabarykadowaliście?
Co, już zaczęła się fala? A.
Zostawiajcie chociaż jedno otwarte ten.
Co zostawić?
Drzwi. Jedno otwarte drzwi.
A co to znaczy?
Kogo zamknąłeś na zewnątrz?
Wszystkie są zamknięte?
Wiśnia.
Kurwa, teraz mnie nie
No
Wszystkie są.
uratujecie?
Wiśnia ginie przez ciebie.
Nie, on ginie przez swoją głupotę.
Nie, a może ktoś musi zbierać?
No nie, bo Wiśnia przynajmniej hajs zbiera.
No to dobrze. Wiśnia, jesteśmy ci wdzięczni.
Kurwa, ja umrę, no.
Ale Wiśnia leży.
A ja mi tutaj zaraz rzucę to myszką i zabiję was wszystkich. Kurwa.
<laughs> Ej, Wiśnia, przyszłem ci pomóc, chodź.
Tu gdzieś Joker jest, nie?
Zabijcie tego Jockey'a. Się poddenerwowałem tylko.
O, zobaczymy, co nam dropnie w case'ie.
Wyciąga mnie, kurwa!
O, w case'ie nam dropła strzelba i pistolecik. Super. O, a tutaj mamy jeszcze darmowe apteczki. Na kosę wchodzimy.
Ej, dobra, jakaś broń, co? Szybko.
No, a tutaj w tym case'iku nam dropi.
Wiśnia umiera. Dobry start.
O, legenda będzie, chyba legenda. O. O kurde, i dwie apteczunie. No i
Ale kurde, ja nie mam życia, chłopaki.
Gliniak ci zabrał twoją apteczkę. Ja nic nie wiem.
Widziałem, chciałem podkosić.
No, bez kitu dajcie wiśni.
O, tutaj jest skrzynka z amunicją, chłopaki, za 5 zł.
Wiśnia, gdzie ty jesteś?
Za 5.
Ja też mam takie kanistry, których nie mogę wziąć.
No idę.
No mówiłem, to jest resp kanistrów.
Czekaj, przypadkiem. Dziękuję. Dziękuję, Mari.
Ej, czy chatka jest za byka...
I nie mamy hajsu jeszcze na tego, na minigana.
Czy chatka jest za barykada?
I jak teraz wyjdziemy?
<laughs> A ile kosztuje ten komin?
Ej, tutaj z tyłu jest wejście, chodźcie.
A, do tego kominu trzeba zatankować!
Halo.
Ej, chłopaki, help!
Znowu.
Help!
Nagrywamy.
Ej, ta druga próba będzie gorsza niż pierwsza, nie?
No, od boku. Nie jest tak źle. Maron, co ty robisz? Nie baw się tak z nimi. Chodź do domku, kolacja cię woła.
A tu... A, że to oni wy podpalacie z kosztem kanisterka.
No właśnie, no. Więc nie wiem, czy to tak warto.
Czyli marnujecie, dlatego tak nam wolno czas szedł. No, no, no. Ej, tank się próbuje przebić. Ej, ja go zabarykaduję, bo tak... Za złotówkę?
Ej, kupcie tego minigana ktoś.
U, gra! O, niestety, uzależniające.
Co za debil.
Co? To ja nic nie mówiłem.
Dobra, Wiśnia kupi minigana.
Ja bym zaoszczędził hajs i kupił ten zrzut z helikoptera za 12 monet.
No, ale najpierw pozbierajmy wszystkie benzynki z tej mapy, zanim rzucimy ten rzut.
To może być coś dobrego, kurde.
Czemu?
No bo to właśnie po to oni zrzucają to, żeby ten.
Dobra,
Byśmy mogli tankować.
Ej, mam nadzieję, że domek zostawiliście otwarty.
macie tu trochę.
Halo.
O, Spitter leci, ale kurczę, ja bym go nie zabił tak na daleko, tylko poczekam, aż tu podejdzie i zbierzemy hajs.
O nie. Nie! Help! No nie! Nie da się! Piwnice hazamatów! Zostawcie mnie!
Zbieraj plecak. Zbieraj plecak, Mati, oni.
Co mam zrobić?
Ale już zebrałem.
Zamknąłem, uff.
Plecak dropnął.
Jak miałem podnieść, jak byłem... Wszyscy chcieli piątkę ze mną zbić, a ja się brzydzę.
Uwaga.
No ta no.
Nie, ja się nie brzydzę. Jak chcecie, to zbijajcie ze mną piątkę, ale nie wiecie, jak wyglądam, XD. Poczekajcie sobie trochę, jak nazbieram na kamerkę.
Kurde.
O, co tutaj się dzieje?
Jakiś gangbanger.
<laughs> Ale ty jesteś przytulany. O, Rinda... Ej, wszyscy razem, bo każdy dostanie swoją łyczkę.
Nie, trzeba zamknąć szybko te drzwi.
Jakie drzwi?
No zamykać i trzeba, żeby one nie mogły przejść szybko.
Ale one się przebijają przez te drzwi.
No to spróbuj tak je rozjebać, żeby nie mogły przejść.
Nie da się.
To są tylko łyczki.
Ej, bierz to z góry amunicję wybuchową i rozwalimy te łyczki raz dwa.
No ja nałożyłem. Ja to w ogóle bym kanistrę jakieś wziął w tym czasie, bo mamy 40 sekund. Ej, ja widzę te łyczki, gdzie one siedzą.
Gdzie?
O, ja też widzę, no.
A nie da się, ej, ej, kojarzycie taki horror, taki śmieszny horror, gdzie ten, babka wrzuciła córkę do studni, która była w piwnicy i potem ona straszyła? To dosłownie tak samo wyglądają te drzwiczki.
Nie.
To stary horror, ja jak byłem mały, to go widziałem. Znaczy komedia taka.
O kurde, ej, coś ze studzienki chcę. Ten.
To zamknij tą studzienkę.
O tam.
Kurwa, 8 sekund. No nie, zamknę, zamknę, zamknę.
Nie no, Mati ucieka już.
Zamknę! Zamknąłem, o kurwa, minigierka. No, tym bardziej. Dobra, już.
No i wydał wszystkie pieniądze.
Idę już do was, chłopaki, spokojnie.
Witchka poszła!
To nie idzie.
No czemu zamknęliście? Kutasy.
To czemu ja rozjuszyłem Witch?
No bo każdy dostaje łyczkę na twarz, no.
Dobra, nabiegnę cię, strzelaj, zabij ją.
Dawajcie, strzelajcie do nich już.
A ty zbieraj po nich hajsy.
Ale nic. One
Tutaj Maron!
Gdzie?
O, hajsy. Dawaj hajsy. Będzie na granie w gierkę.
Nice, zajebiście.
Kurwa, łyżka mnie położyła.
Po co wyszliście? Ja dobrze się bawiłem.
Dobra, nie ma dramatu w sumie.
Ej, możemy pójść kupić może teraz bronie drugotierowe.
No. Ja nie mam
A macie tyle
Ale
HP w ogóle.
hajsu?
nie stać nas.
Macie tyle hajsu, chłopaki? Macie tyle hajsu? No nie, bo ktoś wydaje na gierkę, zjebano!
Ej, tank, tank znowu puka.
Tylko że my nie mamy hajs, nie mamy zdrowia.
Czy ty idzie?
Zamykamy tanka.
Znowu.
Kurwa mi gierka, no nic, jak trzeba, tak trzeba. Jak to nie można?
Nie masz hajsu.
Jak to?
Jakbyś jeszcze wygrał.
O nie, ja tanka zamknąłem. Ej, tutaj benzynka.
Ale martwi jesteśmy.
Giniemy.
No tutaj giniemy totalnie.
Czemu giniemy? Dzbany jesteście.
Zobaczysz.
Ja zatankuję od razu tak na speedzie. Mamy minigana kupionego, tak? Gliniak chciał tego minigana. Ej, jak się wejść do domku?
Kurde, plecak zbieraj.
No ale mnie w domku nawet nie było, wiesz?
No zbierajcie hajsy, chłopaki. Nie, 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 tutaj nie marudźcie.
No, najlepiej po splitterce zbierać hajsy, ja też zebrałem.
No ja mam już hajsik. Kolejny plecaczek, lecę.
A nie, trzeba wyciąć te słowo, co powiedziałem.
Ten już czerwony jest. Ugh! No, dobra, podniosłem. Ej, to jest słabe, że te plecaki znikają.
Ej.
No to jest ciężko zebrać wszystko.
Czy zrozumiało, bo by ten... Plecaki znikają dlatego, żeby zoptymalizować ten tryb, bo dużo zombiaków tu ginie. Więc jak one by zostawały.
Ale wiesz, to i tak nie... Tego hajsu nie ma jakoś dużo i tak.
Dobra, już.
Dobra, ja bym kupił te nowe bronie.
Ej, coś się budzi. Uważajcie.
No coś się budzi.
Ja idę znowu tanka też zamknąć.
Ej, w końcu mamy hajsu trochę, nie?
Co? Mamy hajsu? To chuj zagra.
No i chuj.
Oj, taka...
No i mieliśmy 9 i 4. Co byście kupili?
No bo tanka zamknąłem. Ej, tam drugi tank się otwiera, idę go zamknąć.
Nie mamy hajsu, brawo.
No nic, ale przynajmniej tanków nie mamy.
No ja myślałem, że kupimy ten zrzut za 12 i zobaczymy, co to jest.
Ja myślałem, że kupiłem nową broń.
Ja mam 1 HP.
To apteczkę użyj.
<laughs>
No, ciekawe którą.
Czemu wam w ogóle tak wam słabo te życie idzie? Ja dopiero użyłem jedną apteczkę, którą mam od startu gry.
No ja nie miałem żadnej apteczki.
Dobra, chodźcie.
Czy ty miałeś na samym starcie apteczkę?
Tak.
Co ty gadasz? To ja nie miałem żadnej.
I gliniak miał drugą. I oddał dla wiśni. O, zatankuję sobie chłopaki. O nie, rzuciłem to, nie tak. Ja chciałem zatankować. No elegancko. Mam nadzieję, że otwarty jest domek, co?
Nie.
No tak, z boku wejdziesz normalnie.
Którego boku? Prawego?
A kto będzie hajs zbierał?
Sami zbierajcie. Ja mam najmniej życia.
Ktoś mnie chroni, czy nie?
Wszyscy są w tym zasranym domu.
Ty masz najwięcej zdrowia, to ty zbierasz.
Nie! Halo! Pomocy! Wsparcie minigana!
Wsparcie snajperów.
Nie! Tutaj to nie jest wsparcie snajperskie.
Dobra, ja ci zabijam jokeja, a ty zbierasz z niego plecaczek.
Halo, pomocy, Maron!
Dobra.
Co? O tu.
Ej, za dużo ich, no strzelajcie!
Sorry, nie widziałem. Już do ciebie lecę.
To ci pomagam.
A, za mało, nie, ciągnie mnie! Przez ścianę co jest? Powiesił mnie, halo. Chłopaki.
O, ten plecak trzeba zabrać koniecznie.
Zginę jak Jezus, no nie no.
Mam 1 HP, nie mogę się ruszać nic.
No nic, dobra.
Już po apteczki.
Dobra, spróbujmy wylosować za 4 złote, no nic.
No nie, nie to, te darmowe, kurwa.
Ale darmowy już dawno zużyliśmy, na początku gry przecież.
Co, one się nie respią?
Nie.
Ja myślę, że ten zrzut za 12 byłby dobry.
No, teraz trzeba na zrzut zbierać.
Myślę, że damy radę.
Już dawno mogliśmy mieć, byście nie wydawali.
Ale nie lepiej kupić ta?
Co kupić?
Paliwo? Za 5?
No, rzut paliwa.
Ej, już się nie da wylosować tank.
Nie, to zaraz umrzemy.
Rzut paliwa właśnie ten za 5. No za 5?
Ej, teraz tank przyjdzie.
Nie, ale kupię ten za 12 zrzut.
Ej, to tanie jest.
To jest jakiś supply, to będzie
Większy.
No teraz tank może przyjść.
może...
Ej, zamknęliście ten szyby z tankami?
Nie.
Nie, bo one kosztują 5.
Złotówkę kosztują za zamknięcie.
Nie, bo to się zwiększa.
Nie, już 5.
Jakie się zwiększa? Ja kurwa tyle razy zamykałem i za każdym razem złotówkę. Wy nie macie chyba ręki kapitalisty.
Nie no.
Takiej pasywki.
Dobra, bronić się.
Nie no, szkoda wydawać hajs ciągle na te tanki.
No no.
Je można łatwo zabić. Jak wszyscy się skupimy na nich, to one leżą momentalnie.
A kto nie nałoży, kto nie wziął wybuchowej amunicji? No jedna osoba jeszcze nie wzięła.
Ja już wziąłem.
Ej, tank wchodzi!
Charger wszedł mi tam.
Gdzie tank?
Kurwa, tank wchodzi!
O kurde.
No! Głusi ludzie, głusi! No nie, Hunter, chłopaki, na podwórku leży na ziemi.
Mnie tank położył i drugi tank przybiegł.
Dwa tanki! Dwa tanki!
Maron! No nie.
No ja jestem martwy.
Wszyscy leżą.
Myślę, że to jest dobry akcent, żeby pokazać, że to jest fajny tryb, ale nie dla nas, dlatego pora się pożegnać. Oddaję mikrofon tobie, Maron.
No dobrze, no to chyba się żegnamy, tak? W takim razie. Dzięki za gierki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wchodźcie na kanał Matiego. I to tyle na dzisiaj. Dzięki serdecznie.
Elemos i matiszxcs, do następnego!